Halo YouTube. W końcu ruszamy z długo zapowiadaną serią, która miejmy nadzieję wszystkim się spodoba. A w większej mierze pomoże wam w endgame'ie, tak? Wiem, że jest tam gdzieś wiele osób, które mają problemy bądź nie wiedzą, jak zbudować dobry team pod Abyss. Dlatego jestem tutaj, aby wam to ułatwić, tak? No bo po co macie się męczyć i szukać nie wiadomo gdzie, jak możecie mieć to wszystko podane jak na dłoni. Więc jeżeli jesteś chętny wziąć udział w tej serii, zapraszam na naszego Discorda, którego możesz znaleźć w linku pod tym filmem. Napisz do mnie krótką wiadomość, a ja na pewno się odezwę. Ej ty, tak, do ciebie mówię. Ty, jak już to oglądasz, nie zapomnij zostawić lajka i suba. Chcę, żeby ten filmik dotarł do jak największej liczby osób. Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo ucieszy. Okej, tak więc do tematu. Naszą pierwszą ofiarą, znaczy ochotnikiem, jest Kyaki. Kyaki prosił, żeby jego dwa main DPS-y to był Xiao i Childe. Tak więc poprosiłem wcześniej Kyakiego, żeby mi podesłał jego postacie oraz konstelacje do nich oraz bronie, które posiada, żeby, wiecie, ułatwiło mi to wybór dwóch dobrych teamów. Więc może zaczniemy od Rudego i dobierzemy do niego jakąśkolwiek drużynę. Z postaci, które mi wysłałeś, najbardziej polecałbym ci dobrać do Rudego Fischl, która będzie tam prokować Electrocharge, elektroreakcję, co zwiększy odrobinę obrażenia. Do tego Bennetta, który będzie buffował twój atak oraz healował cię, oraz Dionę, która pozwoli ci tam mieć tego shielda, tak? Więc przejdźmy do showcase'u twoich postaci. O kurde. Childe jest... O no, chociaż ma 80 bonus damage. Hydro bonus damage. Okej, no więc nad Childe jest trochę pracy, level ładnie wbity. Zobaczmy jego weapon. Rust jest bardzo dobrym wyborem. Z broni, które ty posiadasz, no jest jedynym dobrym łukiem na... Znaczy jedynym, jest bardzo najlepszym łukiem po twojego Childa. Artefakty, jakie Childe ma rekomendowane, jest to 4 piece set Heart of Depth, czyli będziesz musiał popracować nad tym domainem. <laughs> No, początek masz już dobry. Konstelacji brak. Talenty straszne. Jeżeli chcesz, żeby twój Childe był main DPS-em, musisz popracować nad jego talentami. No i artefaktami. Ale artefaktów nie przyspieszysz, każdy o tym wie. Okej, Fischl, nie masz Fischl pokazanej, ale Fischl bardzo dobrze będzie gra w teamie z Childe. Bo możesz też dorzucić twoją Beidę, która jest C3, ale Beidou ma bardzo długie cooldowny, więc nie wiem, czy tego chcesz. Możesz sobie spróbować albo Fischl, albo Beidou i z tym, z którym lepiej ci się gra, możesz zostawić w teamie. Tam widziałem, że masz Wolf's Gravestone'a, więc to by było bardzo dobre na Beidou. Okej, Bennett.
Artefakt set, Noblesse Oblige, wiadomo. Bennett Buff Provider. Weapon Skyward Blade, bardzo dobry, dużo energy recharge'u. Jakie ty masz to atrybuty? 219, dobry, dobry count, dobry, dobra procentówka twojego energy charge'u. Jeżeli byś popracował nad crit rate'em i crit damage'em, to mógłbyś zrobić no jakieś obrażenia tym benkiem. Czy tam za czystego ulta. No ale dobrze Bennett wygląda. Talenty? 227, bardzo dobrze. No, początki. Zawsze można to naprawić. Oraz Diona, tak? Gdzie jest ta Dionka? Tutaj jest. O Boże, talenty leżą. Tak więc na następnym przeglądzie twojego konta widzę tutaj 666. 666 i będzie git. Sprawdźmy tu. Ona jest po prostu jeszcze niedokończona. Jeżeli chcesz ją mieć w teamie, to musisz nad nią też popracować. No, ona artefaktów nawet nie ma. Artefaktów nie ma. Na Dionę, co mogę ci polecić, jest to dwa razy Millelith, dwa razy Emblem, żeby miała dodatkowe to HP i trochę energy recharge'u więcej. Jeżeli to ma być Diona pod Shielda, a skoro masz Bennetta w teamie, no to by była lepsza opcja. Ewentualnie jeżeli to ma być healer, to 4-piece Maiden Beloved. No to będą dobre opcje na Dionę. Z tego teamu to wszystko, co mogłem ci pomóc. Przejdźmy do teamu na czele z Xiao. <clears throat> Więc tak, do tego teamu wiem, że bardzo lubisz Shenhe, więc mogę ci ją zaproponować spokojnie. Oraz Sucrose, która będzie sprawiać, że twój Xiao będzie miał częściej ulta. I Zhongliego, wiadomo, do shielda i do łapania trochę cyceków. Zobaczmy też twojego Xiao. Ładne statystyki ma, wow. Nie spodziewałem się tego, widząc najpierw Childe. Bardzo ładne statystyki ma, 116 Energy Charge. Tak więc ta Sucrose w teamie będzie świetna. Okej, Calamity Queller, ktoś pulował po Jade Speara, ale widzę, że nie dało. O dziwo, Calamity Queller jest bardzo dobrą bronią na Xiao. Bardzo dobrą bronią. Ja nie mam ani tej broni, ani Xiao, ale za to mam Jade Speara, a chciałem Calamity. No trudno, ale tutaj dużo nie tracisz. Okej, set artefaktów. Najlepszy, najbardziej rekomendowany set pod Xiao jest dwa razy atak i dwa razy Anemo, tak jak masz już. Statystyki tam miałeś bardzo dobre, więc artefakty pewnie też git wyglądają. No, <laughs> te 16% jest z piórka. Okej, ten jest... Kwiatek jest ładny. Circlet, no, fajny. Nie najgorszy, za to goblet, no... Pewnie twój jedyny Anemo.
Okej, Sans, atak, crit damage, crit rate. No, świetnie to wygląda, ale no jak każdy wie, niestety nie możemy nic pomóc artefaktom. Albo przyjdą, albo nie przyjdą. Okej, konstelacja 0. Wow! Bardzo ładnie rozwinięte talenty na Xiao. Widzę, że ktoś był na niego przygotowany i długo czekał. Okej, przejdźmy teraz do Shenhe. A, dobra. Tak więc, jeżeli chcesz grać Shenhe w tym teamie, tak jak ci proponowałem, no talenty do podbicia. Nie musisz się skupiać na atakach, bo no ona będzie tylko do zbuffowania twojego Xiao, czyli twoje E i Q musi być minimum na szóstym poziomie, tak? Konstelacje 0, artefakty dwa razy atak, dobrze, no bo wszystkie buffy ona zyskuje dzięki całemu atakowi, nie base, jak Bennett. Weapon, Blackcliff Pole. Okej, tak więc i ta broń jest crit damage'em. Ona by była bardzo dobra też na Xiao, ale co ci mogę zaproponować, to to, żebyś zdobył Kacza z Energy Charge'em i żeby też ona mogła często rzucać swoje Q. I atrybuty zobaczmy same. Oj, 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 crit rate leży, ale trochę Energy Charge'u jest. Dobra, to ma być support, tak czy siak. Okej, Sucrose. Sucrose. Jak to twoja Sucrose wygląda? Bo jest trochę zbudowana. 72, 80, nieźle. Energy Recharge. I o, 256 IM, ładnie. Tak, pamiętajcie, żeby Sucrose zbudować pod IM, bo jej talenty pozwalają przerzucać ten IM na twoje inne postacie. Sacrificial Fragment, ładnie, dość wysoko, 60, no ale pamiętajcie, przy okazji powiem tak, jeżeli robicie jakąś postać, skupiajcie się, nie popełniajcie mojego błędu. Skupiajcie się przede wszystkim na tym, żeby najpierw wbić tej postaci poziom. No, supporty, ja osobiście rekomenduję supportom 80 poziom, ale już jako main DPS musisz mieć ten 90 wbity, no zawsze to są tam jakieś dodatkowe wartości, prawda? No, czyli level postaci, level broni, później talenty, a na samym końcu artefakty, bo artefakty to jest największe RNG w tej grze. Konstelacja pierwsza, czyli masz jedno dodatkowe E, spoko, talenty 2, 4, 4. Nie wiem, nie skupiałem się dokładnie na <clears throat> Sucrose, ale ona chyba, no talenty zawsze, żebyś więcej bił, nie? Ale ona chyba nic nie bufuje talentami obrażeń twojego main DPS-a. Chyba nie. No nic, pewnie będę musiał doczytać jeszcze bardziej na ten temat. No i oczywiście Zhongli, no. Nad Zhonglerem będziesz musiał też popracować, jeżeli chcesz mieć go w teamie. Zhongli, Black Tassel, jeżeli to ma być tylko support, bardzo dobra broń, trzygwiazdkowa, więc każdy powinien mieć.
Dużo HP daje. Ja nie używam Black Tassla, ale z tego co widzę dużo HP daje. Na Zhonglim ja osobiście rekomenduję 4 razy Millelith przez to, że 4-piece set daje bardzo duże buffy dzięki temu pilarowi Zhongliego. Ok, konstelacja 0, talenty 1, 0, 1, 1. Tak więc, jeżeli osobiście bym ci radził, żebyś skupił się tutaj tylko na E. Jeżeli chcesz mieć jakiś dodatkowy damage z tego Zhongliego, no to obowiązkowo dorzucasz coś do Q. I co? I to chyba tyle. No więc mniej więcej chciałbym, żeby ta seria tak wyglądała. Ja oczywiście też się będę starał, żeby lepiej to reprezentować sobą i w ogóle. Ale jeżeli cokolwiek ci pomogłem, to bardzo się cieszę. Na pewno będziemy sprawdzać twoje efekty. Tego, jeżeli się dostosujesz do tego, co tam mówiłem. Znaczy, co proponowałem. No i co? I życzę jak najlepszych wyników na Abyssie. A, jeżeli seria się podoba i chcesz brać w niej udział, przypominam, zapraszam na naszego Discorda. To nara!